Sobie to skipniemy. Dość krótki poziom, ale ma swoje durne momenty. I zakończony jest bossem również. Tym właśnie, co widzimy teraz, jak się wgrywa. Okej, czyli zaczynamy. Szybciutko przeciwników eliminujemy, żeby uzbierać na kielich. Teraz trzeba się udać tutaj wyżej. I też wszystkich szybko wyeliminować. Przede wszystkim tutaj ich dowódcę. Od razu jak się dowódcę wyeliminuje, to oni też padają. I wpadają procenty wszystkie za nich, bo ich jak się zabija, żadne procenty nie wpadają. Trzeba dopiero za dowódcę. Okej, czyli teraz trzeba wrócić do miejsca, skąd startowaliśmy. Okej, tutaj. I znowu trzeba dowódcę. No i wszystko. Tu jest fiolka. Sobie uzupełnić jest sklepik, ja akurat nie będę korzystał. Mamy kolejną runę i ruszamy dalej. Przeciwnicy znowu. Chociaż mówię, tych przeciwników i tak za nich się nie dostaje, dopiero za dowódcę. Okej, tutaj można spaść. Znaczy tu nie było trzeba do końca spadać. Bo tu i tak nie ma dowódcy. Ale już jak jestem, to sobie tarczę można wziąć, ja tarczy nie potrzebuję. Okej, jestem po drugiej stronie. O, haha! <laughs> Błąd jaki. Okej, sobie doładuję energii. Szybciutko i tam jest miejsce na kolejną runę. Dobra, lecę dalej. Tutaj trzeba zeskoczyć i znowu dowódcę szukamy. On jest tu najważniejszy. No i leży. I wszyscy leżą. Już 50% do kielicha jest. Teraz trzeba tutaj w prawą stronę się udać. Tutaj trzeba użyć szybkiego ruchu z tarczą. A, się nie udało. To nic. Zaraz się powtórzy. Bo tylko jedno życie. A, już jestem po dobrej stronie. No i idealnie.
Dobra, teraz używamy kolejną runę. I tutaj głupie skoki. Chociaż tam i tak trzeba na dół zejść, bo tam jest dowódca, zdaje się. Ja mam właśnie taki sposób na to, ale zejdę. Chociaż nie, to nie tutaj. To nie tutaj jeszcze. To tam będzie trzeba zeskoczyć, właśnie. Tutaj jest seria skoków głupich, ale ja najpierw skoczę o tutaj, żeby powalczyć z nimi. Szybciutko, żeby nazbierać na kielich. Okej. Teraz trzeba przejść przez najgłupszą lokację tutaj właśnie. Znaczy to nie tutaj, następna będzie najgłupsza. Będą takie armaty strzelać, zaraz zobaczycie. Okej. Jest 66%. Tutaj właśnie to. Trzeba się chować. Teraz. Można to wymusić na siłę. Okej. Teraz już trzeba przeskoczyć tam. Ja mówię, korzystając z mojego triku można po daszkach. Teraz seria skoków. I następny. I następny. Dobra, i teraz trzeba tam skoczyć. Jest, się udało. I poczekać, bo po lewej stronie jest winda tutaj. I do niej skoczyć. Wjechać nią na górę trzeba teraz. Po lewej stronie jest kielich, ale nie mam jeszcze odpowiedniej 100%, więc muszę najpierw tutaj. I trzeba dowódcę. No i dobra, mamy dowódcę, można zaskoczyć z nimi tutaj, dokończyć walkę. Dobra, dowódca padł. Jeszcze jest kolejny dowódca tutaj teraz. Dobra, padł. I teraz trzeba wrócić po kielich. Czyli tutaj trzeba wskoczyć na to. I znowu do windy.
Wjechać na górę. I kielich jest tutaj. Okej. Bezpieczną drogą można sobie górą. I tutaj już będzie boss. Do bossa trzeba użyć pałę i ją podpalić. Tutaj tymi przyciskami się steruje tą armatą. Trzeba skierować zawsze w jego stronę i strzelić. O tak. O, jeszcze przeciwnicy są dodatkowo, z którymi trzeba szybko się rozprawiać. Okej, zmieniamy na pałę, podpalamy pałę. Skierować trzeba i strzelamy. Jeszcze raz. Dobra, obróć szybciutko. Jeszcze raz. I znowu. I jeszcze raz. A, się nie udało. Deszcz pada. Co teraz? O, tak się zastanawiam. Jak to teraz dokończyć? Nie wiem. Może na kuszę zmienię? Albo łuk. Nie, nic nie zostaje. O, właśnie, sam musi... A, rozumiem już. Trzeba nakierować i on sam musi rzucić tutaj w siebie, dureń. Rzuć. No właśnie. Czaję, czaję, o co chodzi. No i chodź. Aj. No ciężko jest to trochę nakierować, ale... Jest. Dobra. Powalczyć trzeba. Dobra, szybciutko. Ależ oberwałem. Okej, dawaj. Jest.
O, jeszcze jeden tu jest przeciwnik. Dobra. Aj, niepotrzebnie przekręciłem. W tamtą stronę, okej. No i dawaj tutaj. Ale nie trafiłem. A i mimo wszystko zawołał przeciwnik. To nie jest, szybko się z nimi rozprawię. Aj. Ciężko wyczuć to. On jakiś szybszy się zrobił, się wydaje. Albo to tylko się wydaje. Jest, dostał. Przeciwnicy, szybko trzeba się z nimi rozprawić. Jest. No i pokonany. I można wyjść z poziomu i zobaczyć, co dostaniemy za kielich. Trzeba na górę 18 kielichów już. Już to praktycznie końcówka gry, chyba z 2-3 poziomy zostały tylko.
Wróciłeś, Herr Fortesque. Pewnie dzięki mojej tarczy, ja?
Co on nam da?
Ale mam dla ciebie coś jeszcze. Coś, co może cię bardzo zaciekawić.
<laughs> Śmieszny ten jego głos. No, kasa oczywiście. Dobra, dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne poziomy.